Czas walki z epidemią to dla wszystkich wielkie wyzwanie. Mające chronić nasze zdrowie obostrzenia wymuszają dystans i ograniczanie kontaktów. Z powodu koronawirusa ten sezon wiosenno-letni będzie inny, bez dużych imprez kulturalnych i wydarzeń sportowych, na które wielu z nas czekało. Na szczęście w gminie Kościerzyna nie brakuje miejsc i sposobności do spędzania czasu na łonie przyrody. Szwajcaria Kaszubska i rezerwat biosfery UNESCO Bory Tucholskie, na których terenie położona jest nasza gmina, to idealne miejsce zarówno na spokojny relaks, jak i uprawianie sportu. Wdzydzki Park Krajobrazowy, rozległe lasy, rzeki i jeziora oferują przestrzeń i możliwość zaczerpnięcia oddechu. Ponad połowę obszaru gminy Kościerzyna zajmują przepiękne lasy. Prowadzą przez nie liczne szlaki turystyczne, ścieżki przyrodnicze i trasy rowerowe. Warto odwiedzić chociażby ponad 90-kilometrowy szlak kamiennych kręgów oraz malowniczą trasę rowerową dookoła Jezior Wdzydzkich. Amatorów pieszych wędrówek zainteresują ścieżki przyrodnicze w Juszkach, Wąglikowicach i Wdzydzach. Nie zapomnijcie odwiedzić Kaszubskiego Morza. To jedno z najpiękniejszych miejsc w regionie. Kompleks czterech jezior Wdzydze, Jelenie, Radolne i Gołuń to wymarzone miejsce dla żeglarzy i kajakarzy. Po dniu pełnym wrażeń z pewnością nie zabraknie miejsc noclegowych. Czynne są hotele, pensjonaty, ośrodki wypoczynkowe oraz kwatery agroturystyczne. Informacje na temat atrakcji, szlaków turystycznych, bazy noclegowej oraz propozycje wycieczek znaleźć można na stronie internetowej kościerzyna.pl w zakładce Informacje dla turystów. Pamiętając o koniecznych środkach bezpieczeństwa, możemy spędzać czas w gronie najbliższych i nie rezygnować z dających radość pasji.